W imię przyszłości człowieka i ludzkości trzeba było wypowiedzieć to słowo solidarność. Dziś płynie ono szeroką falą poprzez świat, który rozumie, że nie możemy żyć wedle zasady wszyscy przeciw wszystkim, ale tylko wedle zasady wszyscy z wszystkimi, wszyscy dla wszystkich. To słowo zostało wypowiedziane tutaj, w nowy sposób.
Stocznia Gdańska jest postrzegana jako kolebka ruchu społecznego N S Z Z Solidarność, który doprowadził do przemian w Polsce po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Stocznia to z jednej strony symbol ludzi zaangażowanych w ciężką pracę, z drugiej gotowych do poświęcenia w walce o wolność i godne życie wszystkich Polaków. Atmosfera współpracy i pęd do rozwoju stoczni wyraża się dziś w transformacji technologicznej i wdrażaniu innowacyjności dla branży stoczniowej. Symbol wraca do Polski. Przedsięwzięcie odbudowy potencjału rozwojowego Stoczni Gdańskiej opartego o nowoczesne sektory usług, ale także najnowsze technologie przemysłowe i wykwalifikowane zasoby ludzkie są dla nas prawdziwym wyzwaniem i nadzieją na przyszłość. Dzisiejszy dzień jest krokiem milowym w kierunku rozwoju stoczni jako producenta statków, wież wiatrowych i konstrukcji stalowych w oparciu o najnowsze technologie. Stocznia Gdańska wyróżnia się nowym modelem biznesowym, tworząc szeroką ofertę konstrukcji morskich i zapewniając jej komplementarność poprzez budowanie powiązań sieciowych na poziomie produkcyjnym. Pozwoli to na powiększanie wartości dodanej, poprawę efektywności i sprawności zarządzanych procesów oraz umożliwi rozwój i kreację nowych kompetencji pracowniczych niezbędnych na wymagającym rynku technologicznym. Budowa płyt montażowych wpisuje się w koncepcję modelu sieciowego rozwoju przemysłu stoczniowego realizowanego na Wyspie Ostrów. Dopełnieniem możliwości produkcyjnych jest inwestycja w przebudowę hali numer trzydzieści trzy, pozwalająca przygotowywać wysoko wyspecjalizowane jednostki morskie i konstrukcje na bazie aluminium, stali nierdzewnej i amagnetycznej. Zakres planowanych inwestycji jest odpowiedzią na dzisiejsze potrzeby stoczniowe, co pozwoli poszerzyć spektrum możliwości produkcyjnych i odejście od wytwarzania półproduktów na rzecz dostarczania na rynek w pełni wyposażonych jednostek pływających, które zapewniają największą wartość dodaną.
Kształcenie branżowe w realizowanym projekcie to nie tylko odpowiedź na braki kadrowe, ale przede wszystkim generator i inkubator nowych pomysłów oraz inwestycja w przyszłość, zapewniająca kulturę innowacyjności w przemyśle morskim. Aby móc realizować kształcenie w nowoczesny i przyjazny dla młodych ludzi sposób, utworzony zostanie kampus edukacyjny w hali numer dwadzieścia sześć, będący niezbędną składową całego projektu i warunkiem koniecznym wdrożenia przemysłu cztery zero branży stoczniowej do strefy realnej na wyspie Ostrów. Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna jako operator aktywizacji i zarządzający kluczowymi elementami infrastruktury na wyspie Ostrów realizuje model biznesowy oparty na współpracy i komplementarności podmiotów prowadzących działalność stoczniową, służąc wsparciem w fazie przed, w trakcie i poinwestycyjnej. Odbudowa potencjału przemysłu stoczniowego i Stoczni Gdańskiej jest ważnym elementem wdrożenia strategii na rzecz odpowiedzialnego rozwoju rządu Rzeczypospolitej Polskiej.